Zaraz, zaraz, bo ja tego Zuntena miałem ogarnąć. Czekajcie, kurwa, jeszcze, jedna, jeszcze jeden temat, kurwa mać. Jest tu może Zunten?
Nie ma.
Zunten?
Jeszcze czekaj, bo nie słyszę, bo tu ktoś krzyczy. Mogę dowód? Zniżki są?
Co na mieście się dzieje?
Tak, są, są, są.
No w chuj się dzieje.
Kom.
Ty, czekaj, ja w ogóle sobie, kurwa, zmienię to. Mam trzynaście.
Dobra, wezmę.
Czy ja macie, kurwa, jakiś ten? Macie, kurwa, może ten?
Mhm, dobra.
Numer do Zuntena? Bo mi się, kurwa, dziś zapodział.
Dobra, tam.
Dobra, dobra, dzięki.
Po co ci Zunten?
No to jest mój ziomek, kurwa, mnie zna.
Czekaj, ja, Tom, ja zaraz do ciebie...
Siema.
O, jest Zunten, o.
O, cześć, Zunten.
Co tam?
Cześć, Zunten, słuchaj, pytanie mam, kurwa, dyskretne. Wiesz, tylko się, kurwa, nie wkurw. Miałbyś może jakieś kopyto, kurwa, ogarnąć?
Kopyto.
Tak, mogę zapłacić nawet trochę więcej, żebyś się zarobił, kurwa.
A spytaj może go, tamtego.
Tamtego różowego?
Ten, gdzie on jest różowy?
On taki różowy, kurwa, łeb ma.
Czy ja skąd on ma? Czekaj, bo nie wiem, czy to jest niego.
Co jest?
To nie on?
Kurwa, nie, nie, nie. Ja nie mam, ja, ja mam jedną.
A masz kogoś innego? A masz kogoś, kto ma może dostęp?
Może ten, Arkadio, Adriano, idź do niego, bo jest Adriano.
Adriano?
No, może.
Cześć, Adriano.
Cześć.
Co tam, co tam?
Cześć, Adriano, chodź, chodź za winkiel. Ty, miałbyś, kurwa, ogarnąć sprzęgło?
Eee, o kurwa mać. Mhm. Eee,
Wiesz, kurwa, jest mi potrzebne, a wczoraj mi psiarnia zajebała ostatnią klamkę, bo kurwa zacząłem strzelać na komendzie. Yy, ile za to?
nic, trzymaj w gratisie. Na, do, na dobry ten, trzymaj byku.
Dzięki, kurwa, Adriano. Daj mi swój numer.
Nie ma problemu. Już ci daję.
<laughs> Donate, kurwa, od widza.
Proszę ci bardzo.
<laughs> Dzięki, kurwa, szacun.
Nie ma problemu. Coś to się odzywaj, nie?
Okej. <laughs> Kurwa. Oj, gitara Shimano, kurwa. Gitara Shimano. O, siema Face Krzepson. Siema, kurwa, Hades. Jest.
<laughs> Aj, bajla. O kurwa! Ty no na serio kurwa? Na serio kurwa? Patrzcie to, patrzcie to, zaraz wam pokażę sztuczkę. I teraz robię kurwa trzysta sześćdziesiąt salto. O kurwa, nie, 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 nie! Stój! Wow! Na milimetry. A jak? Kasa się zbiera. Kabona jest zbierana. Ty, ja w ogóle muszę zerknąć kurwa w komórkę, bo... Zaraz pokażę, ile Jimmy ma kasy. Czekaj, kurwa, komóreczka. Nic mi tu nie przychodziło. O kurwa, au! Kurwa, au! Dawajcie, cztery followy jeszcze. Na pewno ktoś tu nie ma followa z widzów. Cztery followy i mam siedem stówek dzisiaj. Spełnijcie moje marzenie. <laughs> No, Sofli, no i szacun, kurwa. No i Kalamitka i tak samo, kurwa, szacuneczek, tak? Już tylko dwóch brakuje. Już tylko jednego followa do siedmiuset brakuje. O, zjebało, zjebało, zjebało! Zjebało! Tak, kurwa, właśnie tak to jest. Ty, dobra, dwadzieścia pięć, kurwa, sobie schowam tego. Albo nie, dwadzieścia sobie schowam. Nie, nie siedemset. Zjebało, ty jesteś, kurwa, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, mordo. Gdzie, gdzie, gdzie? Chyba, chyba, że mi się, kurwa, podlagowało. Baby, you know that I miss you. Miałem rację. Andy, siema Andy. No i kurwa, Andy, siedemset, tak? siedemset jeden, ty, to jednak kurwa dobrze powiedziałeś. Nie, dobra, ziobało, jesteś siedemsetny. Byłem sie-, byłeś siedemsetnym, potwierdzam. Oficjalnym, kurwa, siedemsetnym był yy, Ziobao. Andy też, kurwa, kocur, no. Nie wiem, co to jest ten krucyfiks, ale ma, mam. Krucyfiks, sto dwa tysiące mam. Do końca miesiąca? No, dużo, dużo ludzi dzisiaj. I Szóstini król, Szóstini król. Ta, i zoba, i dał, kurwa, dał tego unfollowa, dał unfollowa. <laughs> Nie, nie odpierdala.
Kurwa, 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 z tą klamką. Siu. Co tam? Co tam, Justini? Nie lubię alkoholu, mordo, ale może.